Statystycznie co drugi Polak posiada samochód, co najmniej co drugi marzy też pewnie o takich cackach. Najnowocześniejsze samochody, dziesiątki nowych modeli, a także szybkie motocykle i samochody elektryczne. To wszystko można było zobaczyć podczas Auto Moto Show w Gliwicach.
Na naszym stanowisku znajduje się tak naprawdę większość modeli Hyundai'a, od luksusowego Santa Fe przez sportowe i30N oraz najnowszy samochód elektryczny o zasięgu prawie 450 km.
Miłośnicy czterech kółek mogli zobaczyć wszystko, co nowe i ważne w polskiej motoryzacji. Podczas wydarzenia nie zabrakło strefy tuningu, samochodów historycznych i motocykli. Auto Moto Show Gliwice to jednak nie tylko elektromobilność, to także premiery nowych modeli. Audi, Mercedes, Ferrari, Alpine, Hyundai to nieliczne marki, które wystawiały swoje perełki podczas wydarzenia. Wiele aut i wiele zalet.
Jeśli chodzi o samochód sportowy i30N Performance, dwulitrowy silnik turbo doładowany o mocy 275 koni. W nim są zastosowane również bardzo fajne technologie wzięte rodem z rajdów WRC. Mówimy tutaj o szperze na przednich kołach, mówimy tutaj o międzygazie. To są takie techniki znane entuzjastom motoryzacyjnym. Także samochód jest nie tylko ekologiczny, ale i szybki.
Dla zwiedzających organizatorzy zapewnili wiele atrakcji, od pokazów driftu, spotkań z gwiazdami polskiej sceny motoryzacyjnej, po finał konkursu Car Audio Paska i wybory Miss Moto po dziesiątki nowoczesnych modeli.
No nie ukrywajmy, najbardziej przyciąga wzrok czerwona Toyota Supra. Bardzo duże zainteresowanie klientów, bardzo dużo klientów się o nich pyta, ale również jeśli chodzi o Corollę, jeśli chodzi o Proace'a City, zbieramy informacje od klientów, rozmawiamy z klientami, też jest to zainteresowanie, ale głównie czerwona Toyota Supra.
Zainteresowani mieli do dyspozycji 20 samochodów elektrycznych przeznaczonych na jazdy testowe. Samochody elektryczne to elektryzująca przyszłość motoryzacji.
Tutaj na targach klienci potencjalni mają realną możliwość porównania naszych samochodów do konkurencji tak bardzo bezpośrednio, wziąć do konkurencji A, do konkurencji B, można tam porównać, co jak wygląda, co jak działa, zobaczyć środek, zewnątrz, bagażnik. Więc to jest bardzo ważne, bo w ten sposób klient może porównać sobie jabłko do jabłka. Bo jak jeździ między salonami, to tam światło w tym salonie może być inne, w innym salonie inne światło może być inne, a tutaj wszystko jabłko do jabłka może porównać.
Bez wątpienia w miniony weekend października Gliwice były stolicą polskiej motoryzacji.